Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj, moi drodzy, oczywiście standardowo dziecko chciało sobie coś tam zamówić w jakiejś tam pizzerii, przy czym oczywiście mamusia mówi stanowczo nie. Dzisiaj, kochanie, robimy pizzę Texas barbecue. Sos barbecue. <laughs> Pamiętacie pewnie filmik, w którym to właśnie mówiłam o tym, że robię sos właśnie po to, bo będzie nam potrzebny do czegoś, co będę robić w kolejnym filmiku. Więc dzisiaj jest ten kolejny filmik. No i właśnie dzisiaj robimy pizzę Texas barbecue. Więc przechodzimy do pracy. Na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę. Ja już mam. Odważyć do miski 200 g filetów z piersi kurczaka bez skóry pokrojonych w centymetrową kostkę. Ja już mam mięsko odmierzone, pokrojone. Następnie odważyć do miski 60 g sosu barbecue, czyli tego, który robiliśmy. Więc, kochani, otwieram nasz sosik, który przepięknie pachnie, jest przecudowny. Już wracam, kochani, do Was z łyżką, o której oczywiście zapomniałam. I odważamy 60 g sosu barbecue. Dobrze. I następnie wymieszać, aby mięso dokładnie pokryło się sosem. Więc już to robimy. Mieszamy. A następnie to mięso musimy odstawić na godzinę do lodówki. W międzyczasie będziemy robić kolejne kroki. Więc nasze mięsko już jest dokładnie wymieszane. Dokładnie pokryte jest sosem, więc teraz odkładamy do lodówki i przechodzimy do kolejnego kroku. <clears throat> I przechodzimy do kolejnego kroku. Dobrze. Tutaj sobie sosik odstawiam na razie i lecimy dalej. 220 g wody. Tara. 220 g wody.
Dobra. Następnie jedna łyżeczka cukru. Gotowe. Następnie 20 g drożdży świeżych pokruszonych lub dwie łyżeczki drożdży suchych. My mamy drożdże świeże. I je kruszymy. Dobra. Dalej 400 g mąki pszennej. Już wsypujemy. O, dobrze. Troszeczkę nam się przedobrzyło. I to troszeczkę, kochani, chyba odłożymy, żeby to ciasto nam nie było za dużo mąki. Ok, teraz już jest super. Następnie 30 g oliwy z oliwek. Pyk. I już, super. Następnie łyżeczka soli. Już dajemy. Ok. Następnie założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Dalej przez 3 minutki będzie nam się ciasto wyrabiało. W międzyczasie, kochani, mamy natłuścić miskę za pomocą oliwą, za pomocą pędzelka, ponieważ później to nasze wyrobione ciasto będziemy przykładać do miski. Więc ja sobie to już przygotuję, a my widzimy się za 2,5 minutki. Ciasto kończy nam się wyrabiać, ale w międzyczasie chciałam Wam jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ponieważ w trakcie właśnie wyrabiania jakiegokolwiek takiego ciasta, które jest ciężko wyrobić, nasz Thermomix, że tak powiem, przesuwa się po blacie stołu, na którym stoi. Dlatego musicie zwracać uwagę na to, żeby Thermomix nie stał zbyt blisko brzegu, ponieważ w każdej chwili może się nam przechylić. Właśnie biorę pod uwagę tutaj takie ciasto, które się tak właśnie mocno musi wyrabiać, typu właśnie ciasto na pizzę, czy też ciasto drożdżowe, które po prostu się wyrabia. Więc zwróćcie, kochani, na to uwagę, żeby nie było niespodzianki, kiedy Thermomix Wam się przechyli. Więc nasze ciasto zostało już wyrobione. I teraz, kochani, musimy sobie przełożyć to ciasto do miski. Ja sobie już miseczkę tutaj przygotowałam, nasmarowałam sobie ją oliwą. Nie brudziłam pędzelka, zrobiłam to ręcami. Więc, kochani, teraz Po prostu to ciasto mamy przełożyć do naszej miseczki, uformować kuleczkę i o, już wychodzi, widzicie jak pięknie? Cyk i wyszło. W taki sposób na ciasto. Oczywiście nie z każdym się tak da, ale z większością jak najbardziej. Więc kochani, teraz przekładamy to ciasto sobie tu do miseczki. Musimy sobie uformować kuleczkę. Tak. Zaraz oczywiście włączę jeszcze, kochani, mycie po cieście. Nasze ciasto już się rośnie. Postawiłam go koło kaloryfera, więc mam nadzieję, że w miarę szybko sobie urośnie. I teraz przechodzimy do kolejnego kroku. Na pokrywie naczynia miksującego postawić miseczkę i odważyć do miseczki 120 g sosu barbecue. No, zostało nam tutaj tak niewiele, więc musimy dodać. O, dobrze. I musimy odstawić naszą miseczkę na bok. Następnie do naczynia miksującego włożyć 200 g sera mozzarella twardego pokrojonego na kawałki. Ja oczywiście mam pokrojone na kawałki, wrzucam i zakładamy miarkę. Dalej. I przez 10 sekund będzie nam się teraz nasz serek rozdrabniał. Następnie przełożyć do innego naczynia i odstawić. Więc serek nam się rozdrobnił. Bardzo fajnie. Teraz odstawiamy, kochani, do innego naczynia i odstawiamy na bok. Następny krok. Dalej. Do naczynia miksującego wlać 300 g wody. Więc wlewamy. A, troszkę więcej nie szkodzi. Następnie nałożyć przystawkę Varoma.
To jest nasza przystawka. Tylko musimy założyć pokrywkę, ściągnąć miarkę i nakładamy przystawkę. Ułożyć w dolnej części przystawki varoma zamarynowanego kurczaka, upewniając się, że część otworów pozostała niezakryta, aby umożliwić swobodną cyrkulację pary. Więc teraz przekładamy na dół naszego kurczaczka zmarynowanego. Przekładamy go tutaj, sprawdzając, żeby nie wszystkie były tutaj dziurki zamknięte. Ok. I co dalej? Nałożyć pokrywkę przystawki. Dalej. Teraz przez 10 minut będzie nam się gotował na parze nasz kurczak. W międzyczasie musimy sobie rozgrzać piekarnik do temperatury 250 stopni. I blachę, na której będziemy robić pizzę, mamy wyłożyć papierem i odstawić na bok. Więc ja teraz sobie to wszystko przygotuję i widzimy się niedługo. Nasz kurczaczek już jest ugotowany na parze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ach, pięknie. Zdejmujemy naszą waromkę. Jest uparowany fantastycznie. Zobaczcie. Widzicie, widzicie. Pewnie, że tak. Dobra, odkładamy go na bok. I co dalej? Teraz po prostu ciasto nasze przekładamy na blaszkę przygotowaną. Wkładam. Wezmę sobie ciasto. Tu mam już blachę przygotowaną. Nie wiem, jakie duże to ciasto będzie. Zaraz się przekonamy. No, nasze ciasto sobie faktycznie urosło, podwoiło sobie swoją objętość, tak jak powinno. Więc teraz, kochani, przekładamy sobie nasze ciasto na blaszkę i sobie je rozkładamy.
Rozkładamy sobie oczywiście ręcami, no bo co będziemy używać wałka. Fajnie się to ciasto rozciąga, świetnie się rozkłada, elegancko współpracuje zresztą. Zaraz Wam pokażę. Patrzcie, ani się nie klei. Tak jak sobie je uformujemy, tak sobie idzie. Patrzcie, świetnie. Super ciasto, naprawdę. Tu już mówię, że polecam. Patrzcie. Ekstra. Rosło. O. Zalecane jest, aby brzegi takie były wyższe na 1-2 cm, żeby nam tutaj nic nie pouciekało, kochani. Więc tak też zrobimy. Ekstra, naprawdę powiem Wam, świetne ciasto. Dobrze, rozłożone. Brzegi wyższe, no, są. <laughs> Świetnie, naprawdę cudowne ciasto. I teraz co, kochani, w następnym kroku na pewno na spód będziemy rozkładać nasz sos barbecue. Więc ja go już od razu, kochani, rozkładam. Tak. Jeszcze wydziubdziam tutaj resztki ze słoika, bo szkoda, bo jest bardzo dobry sos. I go rozsmarowujemy po całym cieście. Super, ekstra, świetne jest naprawdę. Jeżeli chodzi o kwestię ilości dodatków, to również możecie sobie dawać tak, jak Wy chcecie. Ja Wam po prostu pokazuję tutaj, jak to wygląda, jeżeli chodzi o proporcje, które są w Thermomixie. Natomiast wiadomo, no zawsze można dać więcej sosu, bo akurat może tak będziecie woleli. Zawsze można dać więcej kurczaka, bo będziecie woleli więcej kurczaka. Ok, ciasto posmarować odważonym sosem barbecue i posypać rozdrobnionym serem. Więc teraz, kochani, rozdrabniamy sobie, raczej rozsypujemy nasz rozdrobniony ser. Bardzo proszę, ja sobie część sera dam na spód.
A część sera, kochani, damy sobie po wierzchu, posypiemy, nie? Ok. Następnie na pizzy równomiernie ułożyć podgotowanego na parze kurczaka. Więc tak jak wspominałam, nie jest go zbyt wiele. Ja sobie go przełożę z podstawką, bo troszkę tam jeszcze z niego skapuje. Więc no ciężko go będzie tak równomiernie rozłożyć, bo jest go stosunkowo mało, jeżeli chodzi o wielkość naszej pizzy. Ale nic, coś, kochani, pokombinujemy. Ja tego kurczaka też dam trochę więcej, aniżeli było w przepisie. No ale nic. Okej, dobrze. Dobra, mamy tak. Dalej. Pół czerwonej cebuli, którą żeśmy pokroili w piórka. Więc o tak. Akurat cebuli nie musi być dużo, bo lepiej nam smakuje bez cebuli. I 3 łyżki kukurydzy konserwowej odsączonej. Więc ja, kochani, dam, o i tak dam więcej tej kukurydzy niż 3 łyżki, żeby nadrobić braki w kurczaczku. Więc ja dam trochę więcej. O, tak, żeby tam gdzieś taką malutką puszeczkę, kochani, ja daję kukurydzy. Malutką puszeczkę. O. Dobra, gotowe. A następnie ja sobie dosypię teraz resztę tego sera, który nam został, który właściwie zostawiłam. I kochani, wkładamy naszą pizzę do piekarnika na 10 do 13 minut. Dobra. Ok, więc tak. Pizza w piekarniku. Więc widzimy się za 10-13 minut, jak już pizza będzie gotowa. I będziemy jeść. Więc póki co, do zobaczonka. Kochani, nasza pizza, jak widzicie, jest już gotowa. Wygląda wyśmienicie, smakowicie. No i cóż, trzeba teraz skosztować, co nam wyszło. Więc biorę sobie pomocnika. Tego. I tnę.
Idziemy. Ciasto nam się upiekło. Powiem tak, jeżeli chodzi o kwestię temperatury, zalecana temperatura to było 250 stopni. Natomiast ja dałam stopni 230, tak, 230 i trzymałam 12 minut, tak jak było to zalecane. Więc wydaje mi się, że po prostu sami sobie musicie już temperaturę i czas pieczenia tej pizzy dostosować. Oczywiście do własnego piekarnika. Więc tak, kochani, pizza wygląda tak. Tak się prezentuje. Ciasto jest upieczone. Wszystko jest w najlepszym porządku. Pięknie pachnie. A, już się chce zjeść. Więc ciasto pięknie urosło, się upiekło i jest pyszne. Na pewno. Już, kochani, próbuję i potwierdzam, czy faktycznie. Przepraszam. Na pewno jest gorące. Ale poza tym tak. Jest fajne, miękkie. Ten ser się ciągnie, jak widzicie.
Кредитки.
Jest pysznie. Więc oczywiście zachęcam Was do pieczenia, do robienia tej pizzy. Jest bardzo dobra. No i właściwie szybko się robi. Jest coś innego. Oczywiście możecie ją podawać, możecie bez niczego, możecie ją podawać z sosem czosnkowym, możecie podawać z keczupem, z czym chcecie i co lubicie. Więc póki co, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!